To miało być najbardziej precyzyjne lądowanie na Księżycu w historii. Japończycy są zadowoleni, mimo że ich lądownik w sumie nie działał. Ale właściwie dlaczego? I jakim cudem wylądował do góry nogami?
Albo szyny, które nie są równe, albo po prostu no, szyny były złe.
No może nie szyny, ale skały, na których wylądował, na pewno. O co chodzi? Oglądaj dalej. 19 stycznia to data, która już na zawsze zapisze się w historii lotów kosmicznych. Tego dnia Japonia stała się piątym krajem w historii, któremu udało się wylądować na powierzchni Księżyca. Nie obyło się jednak bez komplikacji i dalsze losy misji stoją pod znakiem zapytania. Japoński lądownik Smart Lander for Investigating Moon, w skrócie SLIM, wylądował pomyślnie na Księżycu, ale niestety ma problem z zasilaniem. Podczas konferencji prasowej prezes Japońskiej Agencji Kosmicznej Hiroshi Yamakawa potwierdził udane lądowanie i nawiązanie stabilnej komunikacji tuż po. Potwierdził też jednak, że głównym problemem są panele słoneczne, które nie generują energii, a to sprawia, że lądownik polega tylko na baterii wewnętrznej, która zapewnia zasilanie jedynie przez kilka godzin. Yamakawa dodał również, że to lądowanie otworzyło przed krajem kwitnącej wiśni drogę do tego, by w przyszłości być w stanie dotrzeć na Księżyc z misją załogową. Tu może troszeczkę się rozpędził, bo do tego jeszcze bardzo, bardzo długa droga, ale pierwszy symboliczny krok został już wykonany. A w jaki sposób doszło do tego, że Japończycy wylądowali na Księżycu do góry nogami? Po starcie lądownik podążał długą, krętą trasą w kierunku Księżyca, ostatecznie docierając na jego orbitę w święta Bożego Narodzenia. Początkowo Slim poruszał się po orbicie o kształcie wydłużonej elipsy, zbliżając się na odległość 600 km od powierzchni Księżyca w najbliższym punkcie i oddalając się aż o 4000 km w najdalszym. Orbita była stopniowo zacieśniana coraz bardziej aż do niedzieli 14 stycznia 2024 roku, kiedy to Slim przeprowadził kluczowy manewr przygotowujący do operacji opadania i lądowania. Stopniowo wytracał prędkość aż do 19 stycznia, kiedy zszedł na wysokość około 15 km nad powierzchnią Srebrnego Globu i zaczął podchodzić do lądowania. Wszystko wydawało się przebiegać gładko. Slim realizował wszystkie polecenia, przez cały czas komunikował się z operatorami misji, zarówno podczas opadania, jak i po lądowaniu. Jednak jaxa nie mogła potwierdzić statusu lądownika od razu po lądowaniu. Około godzinę później agencja przekazała informację o problemie z zasilaniem, no i tu się zaczęło. Niestety okazało się, że Slim wylądował w miejscu o niekorzystnym nachyleniu terenu i przez to nie dociera do niego światło słoneczne. Wydawało się mało prawdopodobnym, aby panele słoneczne zostały uszkodzone podczas lądowania, ponieważ inne sprzęty wydawały się być w porządku i funkcjonowały prawidłowo. Lądownik po prostu nie był skierowany w stronę Słońca, dlatego panele miały problem z magazynowaniem energii. Bateria, w którą wyposażony był lądownik, jest w stanie zapewnić mu energię jedynie przez kilka godzin i gdy poziom naładowania spadł do 12%, operatorzy misji wyłączyli zasilanie, żeby nie rozładować akumulatora do zera.
Jak poinformowała JAXA, mogłoby to później powodować problemy przy ponownym rozruchu. Dobre nastroje w JAXA mogły więc skończyć się bardzo szybko w oczekiwaniu, aż Słońce znajdzie się w takiej pozycji, że uda się podładować baterię i liczyć na to, że uda się ponownie nawiązać komunikację z lądownikiem. Czy nadzieje Japończyków zostały spełnione? 28 stycznia 2024 roku na portalu X, czyli dawnym Twitterze, JAXA poinformowała, że udało się nawiązać ponownie komunikację z sondą SLIM, co umożliwiło wznowienie jej operacji. Połączenie z sondą zostało przywrócone 28 stycznia, a naukowcy niezwłocznie wznowili prace badawcze. Slim rozpoczął intensywne badania swojego otoczenia i zaczął przesyłać na Ziemię nowe obrazy. Według rzecznika JAXA w rozmowie z agencją AFP reaktywacja Slim mogła nastąpić dzięki temu, że panele słoneczne ponownie zaczęły produkować energię po otrzymaniu światła słonecznego. Po wylądowaniu panele te były zwrócone na zachód, czyli w przeciwnym kierunku do Słońca. Eksperci z JAXA liczyli, że wraz z wolnym obrotem Księżyca światło słoneczne w końcu dotrze do paneli, co ostatecznie miało miejsce. Obecnie naukowcy z JAXA nie planują przestawiać Slim do jego pierwotnej pozycji po lądowaniu, obawiając się, że może to pogorszyć sytuację. Z tego powodu niektóre zaplanowane zadania misji ulegną zmianie. Rzecznik JAXA wyjaśnił, że teraz naukowcy skoncentrują się na tym, co jest wykonalne, czyli na obserwacjach i gromadzeniu danych, zamiast dostosowywać pozycję Slim i próbować odwrócić go na pozycję, w której powinien był wylądować. Tym samym sonda skupi się na innych celach misji, takich jak badanie księżycowego regolitu i skał. A Slim musi teraz działać szybko, by wykorzystać czas przed 14-dniową mroźną nocą księżycową, na którą nie jest przygotowany. Nadal nie jest pewne, jak długo sonda będzie w stanie funkcjonować, co zależy od kąta nachylenia paneli słonecznych. Wujku, ale jak się to wszystko w ogóle zaczęło? Zapytacie. Misja Smart Lander for Investigating Moon wystartowała 7 września 2023 roku z kosmodromu w Tanegashima na pokładzie rakiety nośnej jednorazowego użytku H2A produkowanej przez Mitsubishi Heavy Industries specjalnie na potrzeby JAXA. Co ciekawe, rakiety tego typu wynoszą ładunki dla Japońskiej Agencji Kosmicznej z kilkoma wyjątkami już od ponad 20 lat. Jej pierwszy start odbył się w 2001 roku, a od tamtej pory odbyło się już około 50 startów. Nie jest to może tak imponujące jak liczba startów rakiet SpaceX, gdzie udane starty rakiet z rodziny Falcon przekroczyły już 300 w czasie o 10 lat krótszym. Jednak sam fakt, że Japonia od tak dawna posiada swoją własne, sprawne i niemal niezawodne rakiety nośne, jest naprawdę imponujący. Wraz z lądownikiem Slim na pokładzie rakiety znalazł się też rentgenowski teleskop kosmiczny XRISM, również należący do JAXA. Teleskop został umieszczony na niskiej orbicie okołoziemskiej i niedawno przesłał nawet swoje pierwsze testowe obrazy.
Warto też tutaj nadmienić, dlaczego ta misja nazywa się księżycowym snajperem, bo to jest bardzo ciekawa i kluczowa tak naprawdę informacja w przypadku lądownika Slim. W przypadku lądowania na Księżycu średnica obszaru lądowania to zwykle około 10 km. Tak, w tym obszarze zawiera się docelowe miejsce lądowania i może być w różnych miejscach w tym perymetrze. Slim miał za cel wylądować w odległości 100 metrów od swojego miejsca docelowego na krawędzi krateru Scioli. Nic więc dziwnego, że w społeczności naukowej otrzymał przydomek Moon Sniper. W miarę rozwoju eksploracji Księżyca wzrośnie również potrzeba celowania w konkretne miejsca, a dotychczas przyjmowane 10 km to zdecydowanie za dużo. Wyobraźcie sobie, że misja Artemis dolatuje w końcu na Księżyc z dwójką czy trójką astronautów i lądują w odległości 10 km od swojego celu. Mogłoby to stworzyć ogromne problemy w realizacji celów misji, a nawet spowodować narażenie życia załogi. Slim ma na celu zmianę i wyznaczenie nowych standardów lądowania. Póki co wygląda na to, że Slim osiągnęło pożądaną precyzję lądowania, a tak przynajmniej stwierdzili przedstawiciele JAXA podczas konferencji prasowej. Ale na ostateczne potwierdzenie trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Może to zająć zespołowi misji nawet około miesiąca. Ale teraz już mówi się o nieco ponad 40 metrach precyzji, co jest po prostu niesamowite i zasługuje na japońskie brawa. Misja miała na celu również pokazanie, że małe, stosunkowo niedrogie statki kosmiczne są zdolne do imponujących osiągnięć. Lądownik waży około 700 kg, tylko 200 kg to masa samego urządzenia, a reszta to paliwo. Jego wymiary to 240 cm wysokości, 270 cm długości i 170 szerokości. Na swoim pokładzie posiada dwa niewielkie, ważące zaledwie kilkaset gramów łaziki. Po wylądowaniu na Księżycu zostały one uwolnione na jego powierzchnię. Pierwszy z nich, Lunar Excursion Vehicle 1, w skrócie LEV-1, to innowacyjny łazik księżycowy, który będzie się poruszać za pomocą unikalnego mechanizmu skakania. Pozwoli to na efektywną eksplorację, dając możliwość sprawnego przemieszczania się po nierównym krajobrazie Srebrnego Globu. LEV-1 jest wyposażony w sprzęt do bezpośredniej komunikacji z Ziemią, co jest kluczowe dla przesyłania danych i komend w czasie rzeczywistym. Posiada dwa szerokokątne aparaty fotograficzne umożliwiające rejestrację wizualną terenu, co jest też niezbędne do dokumentowania misji oraz analizy geologicznej. Na pokładzie znajdują się również anteny pasma UHF, termometr, urządzenie do monitorowania poziomu promieniowania oraz inklinometr. Lunar Excursion Vehicle 2, w skrócie LEV-2, znany także jako Sora Q, to mały łazik opracowany przez JAXA we współpracy z Tomy, Sony Group oraz Uniwersytetem Doshisha. LEV-2 ma masę zaledwie 250 gramów, co czyni go jednym z najlżejszych pojazdów eksploracyjnych kiedykolwiek wysłanych na Księżyc. Wyposażony jest w dwie małe kamery, ale jego najbardziej unikatową cechą jest zdolność do zmiany kształtu, co ma umożliwić efektywną eksplorację powierzchni Księżyca. Można więc pokusić się o stwierdzenie, że Japończycy wysłali na Księżyc mini Transformersa, w końcu kto inny mógłby to zrobić, jeśli nie oni.
Zresztą to dzięki właśnie tym łazikom możemy podziwiać zdjęcie odwróconego prawie że do góry nogami Slima na powierzchni Księżyca. Koszt całej misji wyniósł około 18 miliardów jenów, czyli około 120 milionów dolarów. Chociaż Slim jest przede wszystkim demonstratorem technologii lądowania, został zaprojektowany do wykonania pewnych prac naukowych podczas swojej misji na powierzchni, która miała trwać około 2 ziemskich tygodni. Slim nie posiada systemu grzewczego do ochrony swojej elektroniki przed niskimi temperaturami i dlatego też jego żywotność będzie dość krótka. Pozostałe kraje w klubie znajdujących się na Księżycu to Związek Radziecki i Stany Zjednoczone, Chiny i Indie. ZSRR i USA odbyły swoje pierwsze podróże na powierzchnię Księżyca jeszcze w czasach wyścigu kosmicznego pod koniec lat 60. XX wieku. Pierwsze lądowanie dokonane przez Związek Radziecki na Księżycu miało co prawda miejsce 12 września 1959 roku. Była to misja Luna 2, pierwsza sonda, która dotarła na Księżyc. Nie była jednak zdolna do miękkiego lądowania i po prostu zderzyła się z powierzchnią Księżyca. Ale tak czy inaczej stanowiła historyczny moment w eksploracji kosmicznej i była pierwszym obiektem stworzonym przez człowieka, który dotarł do innego ciała w Układzie Słonecznym. Pierwsze miękkie lądowanie na Księżycu, dokonane również przez Związek Radziecki, miało miejsce dopiero kilka lat później, 3 lutego 1966 roku, w ramach misji Luna 9. Stany Zjednoczone dokonały swojego pierwszego miękkiego lądowania na Księżycu w ramach programu Surveyor. Pierwszym udanym lądowaniem było to, które przeprowadził Surveyor 1 w dniu 30 maja 1966 roku, niecałe 4 miesiące po udanym lądowaniu Łuny 9. Surveyor 1 nie tylko pomyślnie wylądował, ale również przesłał na Ziemię cenne dane i zdjęcia powierzchni Księżyca, co było kluczowe dla przygotowania przyszłych misji Apollo. Trzecie miejsce zajęły Chiny. Ich pierwsze lądowanie miało miejsce w grudniu 2013 roku, kiedy to lądownik Chang'e 3 dotarł na powierzchnię Srebrnego Globu. Było to znaczące osiągnięcie dla chińskiego programu kosmicznego i umocniło pozycję Chin jako jednego z wiodących narodów w eksploracji kosmosu w XXI wieku. Na pokładzie Chang'e 3 znajdował się także łazik Yutu. Miejsce czwarte zajęły Indie, których lądownik łazik, bo na jego pokładzie też znajdował się łazik Chandrayaan 3, wylądował w sierpniu ubiegłego roku. A teraz do tego grona dołączyła także Japonia. A który kraj według Was będzie następny na Księżycu? Piszcie w komentarzach, zobaczymy za jakiś czas, kto z Was miał rację. A ja dziękuję bardzo serdecznie wszystkim patronom i wspierającym, którzy pozwalają nam rozwijać Astrofazę, tak samo jak rozwija się program lunarny w wielu krajach. Także dziękujemy Wam bardzo serdecznie. A jeśli ktoś z Was również chciałby dorzucić cegiełkę do rozwoju tego kanału, to wszystkie informacje, jak tego dokonać, znajdziecie w opisie tego odcinka. Jeszcze raz serdeczne dzięki, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.